Muszę coraz mniej jednak słuchać doradców, bo przez moją karierę solową przepłynęłam przez różne miejsca, przez różne wytwórnie, managementy i tak dalej. I oczywiście bardzo dużo się nauczyłam i dorozwinęłam, natomiast no mam taki moment, w którym myślę sobie, że jest taka mnogość propozycji w ogóle gatunkowych i wszelakich, że patrzenie na to i nadganianie, doganianie i pytanie się A&R-a, czy ta gitarka dobrze, jakby coś, co się skończyło we mnie, tak kompletnie. I no miałam taki już moment, że ludzie na przykład dają ci Fryderyka za tę płytę i że fajnie, super w ogóle, ekstra, ale na przykład nie możesz zorganizować trasy koncertowej, bo jednak jest to za skomplikowane, nie przeszło RMF-u badania, to no nie, Paulina, albo piszesz dla ludzi, albo wiesz, dla siebie. I ja naprawdę miałam takie, może w sumie to i dla siebie. <laughs>